Po raz kolejny miasto Gniezno podejmuje próbę skorzystania ze środków rządowych. Mają to być środki również z programu Polski Ład.
Miasto Gniezno złożyło dwa wnioski w ramach rządowego programu Polski Ład skierowanego do gmin, w których kiedyś mieściły się PGR-y. Tutaj złożyliśmy dwa wnioski. Wysokość dofinansowania zależy oczywiście od tego, o jakie wnioski, jakie środki mogliśmy aplikować. Pierwszy wniosek to wniosek na budowę ścieżek rowerowych w ulicach Cienista Piotrowskiego. Tutaj dofinansowanie miałoby wynieść około 1 600 000. Drugi wniosek to wniosek na rewitalizację okolic jeziora Winiary. Myślę, że inwestycja przeprowadzona nad jednym z jezior pokazuje, jak ważna jest ta infrastruktura, która pozwala mieszkańcom na wypoczynek. Drugi program rządowy, z którego również mamy nadzieję pozyskać środki zewnętrzne, to Polski Ład skierowany do wszystkich samorządów. Tutaj miasto Gniezno, jak każda inna gmina, mogło złożyć trzy wnioski. I składamy takie trzy wnioski. Największy na kwotę 30 milionów złotych to wniosek o remont, przebudowę, modernizację infrastruktury drogowej ze szczególnym naciskiem na infrastrukturę oświetleniową. Gdybyśmy te wnioski otrzymali, to chcielibyśmy przede wszystkim wymienić oprawy oświetleniowe na nowe, energooszczędne LEDowe. To pozwoliłoby na uzyskanie dużych oszczędności, jeżeli chodzi o wydatki na energię elektryczną. Kolejny wniosek na kwotę 8 milionów to raz jeszcze rewitalizacja jeziora Winiary i jego otoczenia. I trzeci, ostatni, ale nie mniej ważny od pozostałych, z dofinansowaniem 2 milionów złotych, to modernizacja, remont schroniska dla zwierząt. Wraz tutaj chcielibyśmy zainstalować odnawialne źródła energii, a przede wszystkim przeprowadzić termomodernizację tego budynku, w którym się mieści. Poza Polskim Ładem chcę Państwu powiedzieć też, że cały czas składamy wnioski o dofinansowania we wszystkich możliwych programach rządowych. I tak, jeżeli chodzi o Rządowy Fundusz Dróg Samorządowych, to tutaj też miasto Gniezno złożyło trzy wnioski. To są wnioski bardzo ważne, jeżeli chodzi o infrastrukturę drogową. Wniosek na przebudowę ulicy Wierzbiczany od ulicy Wschodniej aż do granic miasta, o przebudowę ulicy Paczkowskiego od ulicy Roosevelta do ulicy Budowlanych. I trzeci wniosek to wniosek na przebudowę ulicy Żwirki Wigury ze szczególnym uwzględnieniem skrzyżowania.
Czy uda się pozyskać środki, być może okaże się do października tego roku.